Cześć, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Czuga i witam Was na moim kanale CzugA Design. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, w którym pokażę Wam, jak w łatwy i prosty sposób za pomocą kreatora stron internetowych Zyro wykonać właśnie swoją stronę internetową. Taka strona przyda nam się przy rozwoju biznesu, czy przy stworzeniu własnego portfolio, a nawet za pomocą tego kreatora możemy wykonać własny sklep internetowy. Oczywiście partnerem dzisiejszego odcinka jest Zyro i z tej okazji również przygotowali specjalnie dla Was, dla moich widzów specjalną ofertę. Kiedy kupicie plan website za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na cały rok, otrzymujecie trzy miesiące gratis. Ty również możesz mieć własną stronę internetową, skorzystaj z mojego kodu CZUGA lub wbijaj w link w opisie. Oferta jest limitowana czasowo, więc nie wiadomo, kiedy taka następna będzie, dlatego my teraz przechodzimy do kreatora Zyro i pokażę Wam, jak właśnie szybko zrobić własną stronę internetową. Kiedy zalogujemy się na nasze konto, jak widzicie, nie mam jeszcze żadnej zbudowanej strony internetowej, więc klikam Zacznij. Mamy do wyboru trzy opcje. Pierwsza to zastosuj gotowy szablon, skorzystaj z generatora, zaprojektuj od zera. W zależności jak czujemy się na siłach, możemy wykorzystać jedną z tych trzech opcji. Dla osób naprawdę początkujących, nie mających styczności z tworzeniem stron, proponuję właśnie zastosować gotowy szablon. Klikamy, za chwilę załadują nam się szablony. Mamy je bardzo fajnie posegregowane po lewej stronie, więc możemy wybrać odpowiednią dla nas kategorię. Ja wybrałem zakładkę portfolio i wybieram szablon Care. On jest taki, powiedzmy, dedykowany pod portfolio. Oczywiście można też przerobić każdy inny, tutaj jakby wasza wena twórcza, ale ja wybieram ten. Po załadowaniu całego szablonu widzimy wszystkie sekcje, które nam się tutaj pojawiły, więc każdą jedną sekcję możemy edytować według własnego uznania. Po lewej stronie mamy menu, które będziemy przerabiać sobie tutaj na bieżąco, jak będziemy chcieli coś zmienić na stronie. U góry mamy pasek, w którym takie najważniejsze przyciski to to, że możemy tworzyć stronę internetową, e, która jest przyjazna do urządzeń mobilnych, jest mobilna. Możemy również kliknąć podgląd i opublikuj stronę internetową. Ale przejdźmy sobie najpierw do tutaj całej edycji. Na samym początku zacznijmy od menu. Zmieńmy logo, zastąp obraz i wybieramy logo z naszej biblioteki. Możemy wgrać oczywiście swoje pliki. I ja wgram tutaj część grafik, które wcześniej sobie przygotowałem. Moje logo będzie w kolorze białym. I przechodzimy teraz do stylu, ponieważ możemy tutaj menu akurat zrobić tak, żeby ono było przezroczyste. Żeby zmienić kolor napisów, klikamy tutaj nasz pędzelek i wybieramy kolor tekstu nagłówka na taki, jaki nam odpowiada. Ja wybiorę po prostu biały. I teraz tak, na przykład nie chcę mieć takiego baneru z napisami, widzę, że tutaj on jest podzielony na dwie sekcje, więc tak naprawdę klikam na napis, nie interesuje mnie, klikam delete, usuwam go, przycisk również, to zdjęcie również i tak naprawdę mamy jedną wolną sekcję, ponieważ stwierdziłem, że chcę, aby tutaj był jeden duży baner z moim zdjęciem. Po kliknięciu u góry mamy zmień tło i możemy wybrać jako obraz. Dodaj obraz i ja tutaj mam taką swoją fotkę, którą właśnie wstawię. I zobaczcie teraz, co się stało. Nasze zdjęcie rozciągnęło się u góry dzięki temu, że zmieniłem tutaj w tym miejscu edytuj Przepraszam, o, w pędzelku zmieniłem na przezroczysty nagłówek. Inaczej byłoby pod spodem, a tak ładnie nam nachodzi na całość. Co dalej? W prosty sposób zmieniamy napisy, które tutaj są, czyli na przykład jeżeli tutaj chcemy wpisać na przykład, że będzie krótko o nas, będziemy mieli tutaj jakiś opis, oczywiście napiszemy sami. Jeżeli chcemy coś tutaj powiększyć, robimy edytuj tekst i jak w zwykłych programach do edycji tekstu zmieniamy na przykład na wielkość. Najeżdża nam. Zobaczcie, że cała sekcja tutaj, jak, ją, jak będziemy chcieli coś przesunąć, to mamy podzieloną na prostokąty. To jest taki grid zrobiony, żebyśmy wiedzieli, co jest w którym miejscu i po tym gridzie tak naprawdę możemy tutaj się przemieszczać. Tak? Wtedy wiemy, że wszystko jest fajnie równo poukładane, więc damy o nas tutaj takie u góry. Patrzymy, czy tu jest mniej więcej równo, jest równo i możemy coś takiego zostawić. Powiedzmy, że na dole tutaj w tym miejscu napiszę, no tego nie chcę, to sobie usunę, zostawię tylko ten tekst, edytuj go i napiszę, czym się zajmuję. I w tym miejscu na przykład wrzucam sobie custom, live, fotomanipulacja i na przykład D I Y. Tak, teksty można sobie wymyśleć, wszystko możemy sobie poprzesuwać tak jak chcemy w bardzo łatwy sposób. No i tutaj, nie wiem, wrzućmy jak pracuję. O, jak pracuję. Tekst można również zmienić. No, ten tekst może też zostać. I tutaj przycisk mnie nie interesuje, a to zdjęcie w bardzo łatwy sposób mogę zmienić. Edytuj obraz i wstawiam swój, który wcześniej przesłałem. O właśnie, tak żeby moją twarz było widać. Tu powiedzmy, że na dole nas to nie interesuje. Teraz jeżeli zostaje nam wolna sekcja, możemy ją bez problemu zmniejszyć lub po prostu całkowicie usunąć. Wtedy wszystko nam się tutaj ładnie dorówna. No bardzo fajnie to jest pokazane na tych wszystkich sekcjach, tabelkach, które bez problemu można edytować. I tu na przykład masz pytanie, napisz do mnie na kontakt małpa czuga kropka p l. No wiadomo, jeszcze kontakt sobie możemy zrobić, więc to nie jest gdzieś tam problem. Tu przesuwamy, przesuwamy nasze wszystkie rzeczy i powiedzmy, że jest OK. Mamy stopkę, którą też możemy edytować. Tu sobie mogę wpisać na przykład czuga Design. Zmienić tutaj kontakt, zakładkę, więc bez problemu możemy to zrobić. No dobra, przejdźmy z powrotem do naszego menu, ponieważ chcemy, żeby to było jednak powiedzmy portfolio. I w tym miejscu zmieniamy edytuj nawigację i zmieniamy napisy. Edytujemy, tutaj będziemy mieli zmień nazwę i damy na portfolio. I tutaj spolszczymy sobie kontakt.
Zapisz. No akurat nas poprzenosiło na tę stronę. No i dobra, chcemy teraz zrobić nasze portfolio. Portfolio. Tutaj tak, nie interesują nas te napisy, bo chcemy, żeby od razu osoba, która byłaby zainteresowana naszymi pracami, wskoczyła na nasze portfolio. Na samym początku zmieńmy tło, bo wiadomo, tutaj Lego wstawi-, Lego, <laughs> logo wstawiliśmy sobie białe, więc zmienimy tło właśnie może o na taki kolor, żeby, no nie wiem, taki mi odpowiada po prostu. Więc taki zostawimy. I teraz przechodzimy do dodaj element. I tutaj mamy dodatkowe rzeczy, które możemy dodać. I w tych rzeczach, w tych elementach mamy coś takiego jak galeria, którą możemy wrzucić. Zobaczcie, że ona nie jest teraz równa, ale my bez problemu suwakami możemy ją rozciągnąć tak, jak naprawdę chcemy. Chcemy, żeby troszeczkę sekcja była też niżej, żeby było więcej oddechu i tą galerię, zarządzaj galerią, klikamy, usuwamy te wszystkie zdjęcia, które tu mamy i dodajemy nasze. Ja tutaj miałem kilka przygotowanych. Dodajemy do naszej galerii i tak naprawdę już wszystko tu widzimy, ale oczywiście są cztery zdjęcia, musimy to troszeczkę rozciągnąć. Żeby też osoba wiedziała, w którym miejscu jest, no to dodajemy kolejny element, czyli tekst. Wrzucamy i tutaj wpiszemy portfolio. Damy kolor biały, pogrubimy, wybierzemy, aby było na środku i przesuniemy w tym miejscu. Może tak sobie troszeczkę zmniejszymy, żeby albo damy na równo, żeby było na cztery bloki. Mamy portfolio, tutaj troszeczkę zmniejszymy, to damy do góry. No i okej, powiedzmy, że jak najbardziej może być w taki sposób. Przejdźmy teraz do zakładki kontakt. Tutaj również zmienimy na takie same tło, które mieliśmy tam, żeby już to powielić. Zmienimy tekst na biały, jeżeli chodzi o formularz kontaktowy. Możemy go jak najbardziej tutaj edytować. O, widzę, że tutaj troszeczkę nam się napis schował, to rozciągniemy. Rozciągniemy to, co mamy tutaj na dole. I na przykład, nie wiem, jeżeli mamy mm, jakiś, nie wiem, lokal stacjonarny, do którego chcielibyśmy kogoś zaprosić, no to możemy jak najbardziej dodać mapę. Mapę dojazdu, którą mamy po tej stronie. Wrzucamy, rozciągamy na taką długość, jaką chcemy i edytując mapę tutaj dodajemy swój adres i tak naprawdę mamy gotową zakładkę kontakt. I zobaczcie, że tak naprawdę tą stronę już mamy w tym momencie przygotowaną, moglibyśmy ją publikować. Oczywiście trochę to dłużej Wam zejdzie, bo teksty trzeba napisać sobie samemu, ale tak naprawdę gdybyśmy chcieli, no to w bardzo prosty sposób mamy już przygotowaną naszą stronę wizytówkową, nawet już z portfolio. W trakcie oczywiście Waszej pracy, jeżeli pojawią się jakiekolwiek pytania, macie support dwadzieścia cztery na siedem, więc jeżeli potrzebujecie jakąś pomoc, to jak najbardziej możecie skorzystać z takiego supportu. No dobra, mamy stworzoną stronę, teraz chcemy ją opublikować. Opublikuj stronę internetową i tutaj musimy ją przy, przypiąć do naszej opcji, którą wy, mamy wybraną, mamy wykupioną. Ja akurat mam tutaj tą opcję website, przyporządkuj do strony internetowej.
I teraz tak, możemy podłączyć własną domenę, ale jeżeli nie potrafimy tego na, w chwili obecnej, możemy skorzystać z domeny, którą oferuje nam Zyro. I tutaj możemy wpisać na przykład czuga Design. Świetnie, domena jest wolna. Kontynuuj. Teraz nasza strona jest publikowana. I zobacz stronę internetową. Po kliknięciu już będziemy mogli zobaczyć, jak wygląda nasza strona. Już możemy skopiować ten link, możemy wysłać do znajomych, udostępnić, puścić na niego reklamę, co tylko tak naprawdę chcemy. I zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Mamy wszystko ładnie poukładane. No wiadomo, no teksty nie są popisane. Przechodzimy do portfolio. W portfolio mamy wszystkie nasze e, zdjęcia, które wrzuciliśmy. W portfolio możemy się poprzerzucać pomiędzy naszymi fotkami, a jeżeli ktoś jest już zainteresowany, to przechodzi do zakładki kontakt i jest w stanie się z nami skontaktować. Jeszcze jeżeli chcecie sprawdzić właśnie, jak zachowuje się strona internetowa na urządzeniach mobilnych przed jej publikacją, to tak jak mówiłem, tutaj mamy ten przycisk i dzięki niemu możemy właśnie zobaczyć, jak zachowuje się nasza strona internetowa i tutaj to, co będziemy edytować w tym miejscu, nie oddziałuje na to, co dzieje się na stronie w wersji komputerowej, znaczy no w wersji na laptopy, na komputery stacjonarne. Jak widzieliście, szablonów jest naprawdę dużo, z których możecie skorzystać i wybrać taki, jaki po prostu Wam przypadnie do gustu. Możecie stworzyć swój sklep internetowy, bo też jest to duże narzędzie do tworzenia sklepów internetowych. Możecie stworzyć swojego bloga, a wszystko jest przyjazne, jeżeli chodzi o S E O. I tak jak mówiłem, przypominam Wam, że aktualnie trwa promocja dla moich widzów, czyli za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych pakiet website na cały rok. Kiedy wykupicie, macie trzy miesiące za darmo. Wykorzystujcie mój kod czuga albo po prostu klikajcie w link, który jest w opisie, a oferta jest oczywiście limitowana czasowo. Jeżeli kreator nie przypadnie Wam do gustu, to macie trzydzieści dni gwarancji na zwrot pieniędzy. Obsługa jest bardzo łatwa, ceny wydaje mi się, że są bardzo przystępne dla osób, które nie potrafią programować i mamy też szybki czas ładowania strony. A jeszcze na koniec jest tutaj trochę takich narzędzi biznesowych, które możecie wykorzystać do tworzenia treści, tworzenia logo. No, jest tego sporo, więc warto sprawdzić, warto przetestować samemu. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, no to napiszcie to w komentarzu. Też czekam na Wasze propozycje kolejnych poradników, jakie chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Zapraszam Was na mój główny kanał. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i widzimy się w kolejnym materiale na moim kanale. Na razie, trzymajcie się, cześć!